Cześć, witam was w grze Minecraft. To będzie mój pierwszy, że tak powiem, let's play. Nie mam żadnego światu, bo bawiłem się cały czas na multiplayerze. Jeszcze nie zdążyłem założyć. Na innym komputerze, no mam trochę tych światów. Nawet zbudowałem swojego escape'a. Znaczy jeszcze go nie skończyłem. Oj, oj, oj. Tak właśnie, Minecraft to jest gra, w której chodzimy kwadratowym ludzikiem, w którym jedyna misja to przeżyć. W opcjach wybieramy sobie poziom trudności. Są cztery poziomy. Peaceful to jest, że potwory w ogóle się nie respią. Easy. Potwory się respią, ale nam mało zabierają. Normal to, że potwory się respią i nas średnio zabierają, średnio życia nam zabierają. I hard, no to tak dalej. I tak dalej, i tak dalej. My włączymy sobie na razie easy. Pozbieram te kaktusy, bo się przydadzą później na fabrykę. Będziemy szukać miejsca, w którym się osiedlę. Zrobiłem wcześniej filmik, w którym fajne miejsce znalazłem. Ale był fail z mojej strony, bo ściągnąłem Frapsa demo. I nie było za dobrze, jak mi się nagrało pierwsze 10 sekund odcinka. I ostatnie 10. Więc tak, szukamy miejsca blisko wody, blisko drzew. Najlepiej jakaś zatoczka i ładne widoki przede wszystkim. Że jak zrobię jakąś wieżę, żeby było co z tej wieży oglądać. Na razie muszę wziąć wełnę, bo wełna się przydaje. Co bym nie robił, to się wełna na pewno przyda. No to... O, węgiel. No to zaraz pozbieramy trochę drewna, zbierzemy ten węgiel. Na pierwszą noc się przydaje i to bardzo. Odcinki będą trwały minecraftowski dzień, czyli jakieś 13 minut. Trwałyby więcej, gdybym miał partnerstwo. No może kiedyś to osiągnę, jak będzie dużo widzów, dużo subskrypcji w ogóle.
W Minecrafcie ja się tak jakby specjalizuję szczególnie redstone'em, więc mechanizmów w domu nie zabraknie. Będę robił te mechanizmy w odcinkach, więc będziecie wszystko widzieli. No i tak na razie to tyle. Ja sobie wykopię ten... Wykopię sobie drewno. Dobra, na razie tyle starczy, to tylko węgiel wykopać. Będę tego węgla tak... Dobra, już wszystko przerobimy. Tak się tworzy crafting table, jakby ktoś nie wiedział. Zrobimy sobie kilof. Kilof się robi w taki sposób. Na razie jest drewnianym, ale drewnianym można wydobywać węgiel. Więc wydobędę sobie ten węgiel. Tak, w Minecrafcie najważniejsze w pierwszej nocy to jest znaleźć węgiel. Zrobić sobie jakąś małą chatkę pod ziemią, żeby tylko noc przeczekać. Oj, spadłem. Żeby noc przeczekać. W następnego ranka i sobie zbudować jakiś domek mały, nazbierać drewna, no i zrobić kopalnię. Co też zależy, ile odcinków będziemy szukać miejsca na osiedlenie się. Dobra, starczy tu. Zabierzemy workbencha, żeby nie zaśmiecać środowiska. O, jeszcze jeden węgiel. Ale ja mam szczęście. No, na multiplayerze mi się tak nie zdarzało. Na multi w ogóle nie mam szczęścia do surowców. Przez cały dzień kopania znalazłem 4 diamenty bodajże. 64 węgla, no co... Jak jeszcze grałem na singlu, to się to tak nie zdarzało. Nigdy nie kopcie pod sobą, przypominam. Znaczy tak blisko powierzchni możecie, ale też nie radzę. Możecie wpaść do jakiejś jaskini, w której będą potwory i was zabiją oczywiście. Ja tak miałem. Straciłem praktycznie całe diamentowe EQ. Bo jak oczywiście nie chciało mi się zjeść żadnego mięsa. Tak to jest. Przypominam, jedzcie mięso, jak macie mało serduszek, bo będziecie mieli tak jak ja. Nie, nie. O. Zaraz zobaczymy. Coś się pewnie wykombinuje. Bo do szukania miejscówek mam farta.
Mam nadzieję, że szybko znajdę miejsce, w którym będę się chciał osiedlić. Bo nie chce mi się długo szukać. Czyżby tu? Fajnie by było tu. Zrobiłbym sobie dom na jednym z tych wzgórz i łączył każde po kolei. No nie wiem, trzeba iść zobaczyć. O, widzę chyba mój schron na pierwszą noc. Choć pewnie sobie zrobię z dirtu jakiś malutki domek. O, znowu węgiel. Oj, oj, dwa zombie. Siema miecie. Ja na razie was nie chcę bić. Pożyjecie sobie dłużej beze mnie. No to tak. Jest południe, czyli pół odcinka dopiero. O, wilki. No ale kości nie mam. Czyli, że tu by mogło być nawet dobre miejsce na pierwszy dom, pierwszą bazę, bo potem nie wytrzymam w tej i będę się rozwijał coraz dalej. No kurde, nie mogę wskoczyć. Kolejny węgiel. Nie wiem, czy zrobić pierwszą chatkę tam, czy tam, czy tu. Kurde. Ale chyba tam lepiej zrobię. Jest woda, jest piasek. Piasku mi raczej nie zabraknie. Więc będzie dobrze. Op. Potem może jak będę miał dużo widzów, będziecie chcieli mój save, to go wrzucę. No teraz na razie to nie mam nic specjalnego, co bym mógł wrzucać. No, tak jak mówiłem, ładny widok jest, co mi się bardzo podoba. Widok zawsze chciałem mieć ładny z domu. Zrobię jakąś wieżę, to będzie na co patrzeć. Wody, no też nie jest mało. Mamy tu ładną zatokę, którą pewnie tu będzie ogromna ilość mostów. Zrobię jakieś pewnie kopułę podwodną w stylu CTSG, czy tam jak kto woli Minecrafta.pl. No i dobra, słońce jest tu. No to zaczniemy wyrównywać teren. Odcinek się skończy, to ja sobie sam go wyrównam. Jeszcze tylko przyciszę, bo może być za głośno. Wyrównam sobie teren, tak jak mówiłem. No i w następnym odcinku zaczniemy dom robić. Znaczy, zacznę sam robić dom.
Dom chyba zrobię w stylu takim jak mam na multi. Bo nie wiem, czy taka wielki kloc z cobblestone'a by fajnie wyglądał. No ale trudno, poczekamy, zobaczymy. Najwyżej się go zburzy, czego bardzo nie lubię. Choć zawsze można użyć TNT. W nocy w odcinkach może zrobię kilka nocnych odcinków, w których będę łaził jak głupi po TNT i różne inne rzeczy. Ta muzyczka z Minecrafta jest dobijająca. Szczególnie jak się siedzi po ciemku w samotnej... O kurde. W samotnej jaskini. To jest przygnębiające. Ja tak zawsze mam, jak na multiplayer podróżuję. Uwielbiam podróżować. I zawsze się na noc kopię, nawet nie chce mi się pochodni na noc używać. I zawsze się ta muzyczka włącza i mnie dobija. Więc to nie jest takie bardzo przyjemne, jak się siedzi. Możecie mi w komentarzach pisać, co mam zbudować. Chyba ucieszyłbym się, gdyby to było coś związane z redstone'em. Nie wiem co, nawet skomplikowane rzeczy piszcie. Tak jak mówiłem, zrobiłem na multiplayerze dyskotekę, którą jak będziecie wpisać w komentarzach, to wam mogę pokazać następnego odcinka. Nie lubię takich dużych drzew. Oj, oj, lag, ajajaj, aj, aj. O dobra, już. Przeszło mu. Pewnie przez Frapsa, bo komputer mam dobry, no ale Fraps robi swoje. Oj, już się robi ciemno, więc niedługo będziemy musieli kończyć. Zakopię się w ziemi na tą noc. To nie będzie w stylu takiego. To już zrobię sobie taką bardziej przytulniejszą chatkę. Miałem nagrywać z kolegą na multiplayerze, no ale jakoś tak wyszło, że nie nagrywam. Może później zacznę nagrywać, nie wiem, następna seria czy coś takiego. Się lepiej zamuruję, żeby mi goście nie przyszli w nocy. Workbencha mam. Dobra, powiększę sobie już tym workbenchem.
No, tak jak mówiłem, w następnym... Nie wiem, mówiłem? No trudno. W następnym odcinku zrobimy sobie najprawdopodobniej chatkę małą, którą później rozwinę w swoim stylu. Żeby nie było, że ktoś się nie dopluł, że tak powiem, do mnie, że on myślał, że inna będzie, czy coś takiego. No to tak. Komentujcie, subskrybujcie. Na razie.